Witam e, wszystkich i zapraszam. W tym filmie pokażę, jak włączyć tryb A N C na słuchawkach EDIFIER W osiem trzy zero N B. Musisz zacząć od otwarcia aplikacji, a następnie przejść do kontroli redukcji szumów. I tutaj mamy dwa ustawienia wstępne dla A N C, średnie i wysokie, więc kliknij na to, które jest dla Ciebie najlepsze. I gotowe. Możesz także używać go za pomocą gestu, więc kliknij raz przycisk Bluetooth i teraz przełączyliśmy na wysokie, ale nie mamy średniego. Aby je dodać, wróć i kliknij ikonę ustawienia w prawym górnym rogu. Następnie przejdź do ustawień kontroli i tutaj, jak widzisz, możemy mieć tylko trzy ustawienia wstępne. Więc powinniśmy usunąć jedno z nich, powiedzmy, że nie potrzebuje dźwięku. Dodaj dźwięk średni, więc teraz przełączać pomiędzy wysokim A N C, średnim, a redukcją wiatru, więc po prostu naciśnij. I jak widzisz, przełączyłem na średni. Ponownie. Przełączyłem na redukcję wiatru i znowu jestem na wysokim, a potem na średnim. To wszystko. E, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś go za pomocny, rozważ subskrypcję kanału i zostawienie polubienia na filmie. To naprawdę dla nas ważne. Do zobaczenia.